Jaka kurwa strzała.
Nie ma co mierzyć, chłopaki. Co jebać policję? Spierdalaj. I chuj, ciebie pojebie.
Dawajcie, dawajcie go.
Ja pierdolę. Wiem, nie działa, kurwa.
Chmura to zrobił.
Leży.
I co? I co, że ja nie umiem kierownicy trzymać?
Ja też się
Barta, gdzie jesteś?
Tam gdzie...
Nie taranu.
No gdzie, no.
No! No dzban, no dzban.
No, co?
Siadaj, Tekciu. Co?
No gdzie jesteś?
A tu.
User joined your channel.
Zaraz ci kurwa więzienie zrobię na środku czoła, będą kurwa tam chodzić te szmaty z tych gangów i ci ruchać cię w ucho. Ty chuju jebany.
Morda.
A few moments later.
Przemek P1, 2, 2, 6, strony składania.
O kurwa.
Weź to ktoś
Pituj, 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 pituj.
To kurwa.
Ja nie miałem sygnałów.
A co tu jeszcze? No nie, no jeszcze to. Dobra, jo, już wsiadam, jo.
<laughs> Ja już.
Co? Gdzie wsiadasz?
No wsiadam, zabijaj mnie.
Zajebałem mu sobie.
Ja przepraszam panu policjantów.
Słyszysz? Od razu wsiadać, wyjebałem mu z kolby i przez te drzwi się rozjebały.
A to tego Netflixa nie bierzecie, co ma 5 gwiazdek.
Smal.
Czyli żebym gadał w telewizji, miałbym siedzieć w pierdolonym jury i oceniać, jak śpiewał inni. Bitch please, moje życie pachnie mokrą trawą, a twoje maczaną, więc nie czas na dialog.